Odtwórzmy razem ten outfit. Może nie identycznie ten, ale spróbujmy razem stworzyć coś podobnego. Przede wszystkim zależy mi na tym, by znaleźć outfit, w którym mogę wykorzystać ten przepiękny pasek, który kupiłam kiedyś pod wpływem impulsu z myślą, jakie zajebiste outfity muszą z nim być i nie mam pojęcia, jak go dokomponować do moich ubrań. Tak więc trochę poszukałam inspiracji i zobaczymy, jak to będzie wyglądać na mnie. I zaczynamy od spódnicy. To już mamy. Teraz przejdziemy do bluzki i ja nie mam takiego białego topu jak na tym na zdjęciu, ale mam taką białą bluzkę na ramionczka. Zmienimy ją po prostu w top, czyli wsadzę ją od spodu do stanika. Jak na razie spoko, chociaż szczerze Wam powiem, że cała na biało ja po prostu czuję się źle. Nie przepadam za tym kolorem. Moim ulubionym kolorem jest czarny, więc brakuje mi tutaj czegoś czarnego. Ale nie narzekamy i najważniejsze, czy ten pasek może sprawi, że ta stylizacja mi się spodoba. Powątpiewam. Ona ma ten pasek tak, mam wrażenie, luźno zapięty, że on jej tak trochę, o, tak dynda, że to nie jest takie stricte przy skórze, tylko takie dyndające. Więc postaram się też zapiąć tak, żeby to właśnie było takie, dobra, trochę za luźne. W sumie ta spódnica i ten pasek, to to połączenie mi się jakoś podoba, ale nie podoba mi się to, że jestem cała na biało. Wydaje mi się, że w czerni wyglądam lepiej, ale możecie dać znać, co wy sądzicie o tym outficie. Może jak wymienię tą górę na czarną i dalej zostawię ten pasek i tą spódnicę? Sprawdźmy. Tak? Podoba mi się bardziej. Ogółem czuję się lepiej właśnie, jak mam cokolwiek czarnego w tym outficie. I powiem Wam, że przekonałam się do tego outfitu. Ja bym tak mogła iść. A Wy dawajcie znać, czy wolicie ten outfit, czy ten z tą białą bluzką.